Last player standing.
120.
Wszystko long!
Ale jedziesz, ty jedziesz! Ale, a patrz, ile oni mają. Oni mają
Dobra, ja daję trzy smoki i idziemy tu. Patrz, wyskakujemy.
Też daję smoki. Kurwa,
Zbejtowałem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Daję ścianę jakąś.
Ale dałeś te smoki.
No zajebiste, bo możesz patrz. O ty.
A kurwa, mega zajebiste.
No mega granaty.
Może ten zjeb kupuje ten? Dwa nejdy?
Jeszcze je, wiesz, jakie położył? Położył je tu i tu, nie?
Player standing.
Oni wiedzą o mnie.
Tryhard.
Dobra, cheater.
Robi.
GG.
No przecież ja wiedziałem, że oni będą grali jak spoceńcy, no.
No wygramy to, że to są jakieś, nie wiem.
Idziemy A czy B?
Aha.
Ale
Player standing.
Ach, czemu bind jest ta skur... mapa? To jest Killjoy i Skypod. Ten.
Kurwa.
Nice, jeszcze.
Jeszcze jeden, przynajmniej.
Tak, jeszcze gdzieś tu była. Dzięki za flesza.
Kurwa, Kinejdzik oni mają
Dzięki kurwa za flesza, Michał, prosto w twarz.
A moja wina zawsze.
Spike down B.
Nice.
O kurwa.
Jest backside, backside.
One enemy remaining.
I kuka.
Patrz to.
Player standing.
Aha. Ej, minus 106, minus 106.
O kurwa.
Nice.
Junior jaki mocny.
No jak twoja wina, Michał? No kurwa. Nie, że twoja, tylko.
On się tylko zafleszował. Jak to jego wina?
Ja nic nie mówię, tylko mówię, że jesteśmy tu, tu, a ty rzucasz stąd flesza tu.
A nie wiem, was to złapało, no.
A wiecie, że ziomek ma line-upa na kurwa nejda tutaj?
To będą mieli snajpera. A ty shotgun i tak przez smoła?
No właśnie mówię, że
A, dajcie tunel, tunel, idziemy.
Ba, była w
No i co ze snajpery zrobi? Chuj zrobi.
No i Michał oczywiście jest najlepszy.
No i oczywiście jest Luka w 9 smokach.
Gdzie ja jestem?
Po głowie Jett, po głowie Jett.
Ja myślałem, że jestem przy tym boksie, kurwa. Michał ma kurwa Messi.
One enemy Last player standing.
Dobra, to jest kurwa 2 HP, 2 HP, 2 HP ostatnie.
Zero ma.
To była taktyka, którą z szatanu trenowaliśmy.
Nice.
A, go przeczytał.
Pięknie. Popisowo.
Ale siedzi, co?
Ci smokuję lampę, robię trio na lampach.
Plantuj tutaj.
No, ja nie dostanę skana.
Dzięki będzie.
Kurwa no. Pierdolona pompa, człowieku.
Kurwa, ale tu jest młyn, nie?
Last player standing.
120.
Spike down
Szczerze mi się wydaje, że nam te smoki przeszkadzają, <laughs> kurwa nasze.
<laughs> Nie no, gdzie siedzi.
Pokaż.
Pokaż.
On to ma, patrzcie.
Jett 120.
Viper minus 0.
Aj, aj, aj.
Ale chłopcy ginie, bo se zmienia skinka w środku walki.
<laughs> Ej, zagrajmy standard, po prostu na jakiegoś pika, no spokojnie.
Mam wrażenie, że on zagra side backside. Ja masz tu spuszuję.
O.
Oj, oj, oj.
A tam jest AWP, to go A może?
Teraz już stoją. I tak, chodź B, chodź B, chodź A.
O, może właśnie damy rotę, bo oni, wiesz, zabiliśmy.
Ale na B jest AWP.
A, no bo jest AWP. Myślałem, że nie zabiliście.
No nie, nie. Ja zasysam, coś tam poddymiam na sajcie. Tutaj jakiś stun, tutaj jakieś zasysanie.
Ale lampy. <laughs> Sorry, stary.
<laughs> Ale pali.
<laughs> A Mołotow
Jest tu ktoś?
Ła, to
leci do was.
CT jest AWP, uwaga.
Jest heaven, jest heaven.
<laughs>
Last player standing.
Ej!
Ja mówię, że plecy.
20 HP ma Killjoy. Była CT.
Kurwa. Ej, no, 124. 4 hitki. Ja bym tam nie szedł, jak jest, kurwa.
80, 80.
Nie no, mamy 5 smoków, a zabija nas AWP, pokurwi mnie, nie?
No mogłem zasać, ale zapominam, że gram smokerem.
Ej, fake TPK zrób, Michał. Omenem.
Nie wie jak. Wie.
Nice.
O, za pierwszym razem.
Tak nie jest, stary gram to gra od bety, no.
Jest backside jeszcze. Rota może, bo to jest ich od chuja. Nie mam jak.
Spike jest tu na dole, <laughs> pod tobą.
A jeden tepek.
Jaki kurwa spocony
Ej, no co jest?
Ej, czekajcie, czekajcie!
chuj.
To jest w tubie!
Last player standing.
Ej, on wie, on shiftuje na CT.
Nie no panowie, co wy robicie?
Dobra, kurwa.
Chodźmy znowu, chodzimy w kółko A, B, A, B, A, B.
No, prawda.
Idę po spajka.
Droga czas, to prawda.
I've got your
A
Ja pójdę bo...
trail.
teraz to już nie wyjdziemy.
O, on już jest na plecach. Ja pierdolę.
A panowie, jest ciężko.
Aj chuj, ja już mam biało. Dobra, go, chodźmy to.
Welcome to my world. Last player standing.
Nie! Kurwa, do lewej, lewej blisko. Mijałem ją. O nie.
Ora, no. Mamy dwie rundy, no mogło być gorzej.
Ale to jest do wygrania.
<laughs>
No naprawdę, no panowie.
Switching sides.
No nie, no ja też tak
Defensywa
Seryjnie.
uważam, no.
mapa.
Dobra, mamy tyle smoków, że nie ma opcji, że wejdą. Po prostu perma smoka mają na każdej możliwej pozycji przecież.
A jak cofnąć tego smoka jak Killjoy?
Idę long, idę long, czekajcie.
Spike down B.
Jest huka, huka, huka.
Wewnątrz nie.
Mam long.
Jeszcze jeden tu był, jeszcze jeden.
Mam long.
Remaining.
I huka las.
A, chill, chill. Ej, side, side dashnął.
Daj, daj,
Nice, nice, nice.
Kurwa, ogień, ogień.
Dobra. Klasa, klasa.
Win.
Ses.
Wchodzą. Nice, zajebiście.
Zasysam, zasysam.
Ale nie weszli, nie weszli jak coś.
Zasysam, jednak nie zasysam. Tak zabieram gwiazdkę.
Chill, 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 luz, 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 przewaga.
Ja mam mega luz.
Smoke zaraz będzie potrzebny, bo zaraz upada.
No ja mam.
Ja nie mam już.
Uważaj, Harbor tam na blisko, nie?
<laughs>
Uwaga, mogą ci wychodzić, dali mi najda. Nice.
A on mi się kończy, pomocy!
Wyszedł.
Enemy.
Dobra, dobra.
<laughs>
Ale klasa, klasa, Michał.
To zraszujemy B?
Zagrajcie 3B, zagrajcie 3B.
A dajcie zraszujemy to B
Nie,
A ktoś...
hukę.
my mamy... Michał, wiesz gdzie, co robić.
Nie no. Dobra, macie taktykę jakąś, no to ja sama, no dobra.
My gotujemy, daj nam gotować.
Możemy... Chodźcie we czwórkę hukę spuszczujemy.
Ale oni tutaj dogują hukę.
A na retake.
A, to nie.
Ale nie, nie raszujcie.
On jak
Nie, poczekajcie, aż podejdą blisko w tej huce i ja wtedy się tepnę. Z mołotowem tam. Poczekajcie na blisko.
Michał, jak usłyszysz, że biegną, to ja ci dam smoka, ty się nie chowaj, okej?
Go dogują, dogują, są blisko.
Schowaj się w smoku, schowaj się w smoku i tam dobra.
Hukę dogowali?
A.
Kurwa, przejebane.
Możesz na skrzynkę nawet skoczyć. Czekaj, ja ci tam mogę zastać.
Jest long, jest long.
No to...
Ja rotuję na A, bo na A nie
Oni są blisko ciebie, czy bardziej... O!
O kurwa. Da, jeszcze huka, jeszcze huka.
Spike down.
Jest tu!
Dobra.
Chodzić? Do TPK?
Nice.
Nie, longa wyszedł.
Sorry, sorry. Jest tam, kurwa, uważaj!
Nie na kosie, huka, huka jest, huka jest. Nie, nie był huka? Był.
Był!
Był puka. Jest do prawej, do prawej. Kurwa, ogień, ogień.
Dobra, klasa, klasa.
Podam, sorry Michał, że sobie to.
Panowie!
Klasa, klasa.
A wygraliśmy to już, chuj.
Comeback, comeback. Dobra.
Smoke tutaj od razu.
Ty, a co ty na to, że ja walę ulta w pierwsze tempo na to?
Dobra, to ja w prawo dojadę. Nie dam smoka na prawo.
Może flash daj im jeszcze.
Nie, daj Michał, daj flesza
Flash im.
Ta, flashuj prawo i dojeżdż
na lewo.
Flash on ult?
lewo. Bo ja ultuję lewo pierwsze
Ja mam ult.
Lewo pod co mam prawo?
tempo. A.
Prawo, tak, fleszuj prawo.
A, kurwa, do lewej.
A po prawej nikogo nie było, nie?
Trudno.
Huka mogą być.
Nie było nikogo do prawej.
Dobra, lecę, huka.
Kurwa, tak poddymiasz tym mołotowem.
Słuchaj, mamy jak Zakiza, kurwa, na, on to porobi.
Ja bym...
Aj. Zajebiście. B, B, B,
Więcej B,
Jeszcze B, jeszcze B.
plant, B, plant, B, plant.
B.
Ona od mida będzie, uważaj.
One enemy remaining.
Nice. I side. Dobra, brawo.
Ale ogień.
Ogień.
Jestem kurwa koneserem Astry.
Nie wiem, ja tylko Viper.
No właśnie.
Viper jest sam słaby.
A, jakiś wall. Mogą A pierwsze tempo iść. Jest A.
Tak.
Kurwa, miałem.
Ja se tam. Oj, chujowy stack, ale se.
Przeskanował mnie.
Coś rzucają, ale jeszcze nie wchodzą.
Ja zostaję B.
I've got your trail.
Ulta. Oj, on mnie widzi.
No.
Nie no, ale nie, no ja nie uważam właśnie, że to wina smoku.
I to zrobić na tempie, tak?
Uważam to wina tego, że po prostu przegrywamy duele. Że na tym poziomie nie ma znaczenia, czy mamy jednego flasha więcej, czy smoka więcej. Imo. Może hot take, ale nie wiem. Za my bad, ja umieram.
Pora ruszać.
Ale jednak przeżyłem. A, dużo, jest trzech w tych.
No, jednak umierasz.
No nie, przeskanował mnie. Zjeb, czwartym.
Czemu nie trudno? Bo czy oni po prostu były tam...
Kurwa, no.
Widziałeś?
Jest tam na boksie. No wiem, o no i on jest najlepszy.
Last player standing.
Dobra, nice try.
Good.
Było dobrze.
Ten esport.
Attackers win.
Było blisko. No. A ty masz cika Harbora albo Viper?
Nie chcę zagrać. Ja mam wszystko, ale nie chcę znowu.
On już gra Viper, no już zmieńmy coś.
No to no zmienimy może, by coś innego zagrał. Czekaj, to kto jeszcze? Czekaj.
No to... A, Michał wziął Harbora, nie!
Ty musisz robić.
Kurwa.
<laughs>
Dobra, ja mogę zagrać, jebać.
Nie, no dla mnie pasuje.
Początek sport.
A mi dawaj jakiś Harbora, stary.
Ale ty jesteś goatem na Omenie, rozumiesz?
Ale mi zabrał, no.
No czemu po ataku jesteśmy drugi raz? No kurwa.
Nie wiem.
My jadymy, jadymy, wszyscy jadymy.
Ta, ale nie grajmy żadnej chorej taktyki, wyczytajmy ich. Standardzik zagrajmy. Zobaczmy, co robią.
Aha, no to jednak nie gram z tym.
Jak się zatrzymuje ścianę?
Wy tam wchodzicie?
Nie da się. No
Daję
No tak chyba
chyba ta, nie?
wam smoke'a heaven.
chyba wchodzimy, nie?
Daję wam smoke'a heaven.
Ja też.
Ja wam kurwa ścianę robię,
Ja
Tego od lampy jesteś.
spokojnie.
zapomniałem, że się smokuje na Brimstone.
Stunuję lampy, stunuję lampy, wchodź ktoś lampy.
Ej, nie lamp, tylko...
Jak się smokuje na Brimstone? Jak rzuci smoka? A prawym. Typu, może jakiś tepek?
Tep, tep, lurk, lurk, tep, lurk! Się rota? Ej, jest long, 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 jeszcze jest jeden.
Tep, kurwa, oj chuj.
No co to jest?
Chodźcie side, spinijcie ten side.
Biegnę, biegnę, Michał. Zrobię ci smoka.
Czemu chłopy grają dwa longa, kiedy A wchodzimy?
Raze jest na hita, nie?
1 HP ma na longu, dałem mu
Dawaj, dojazd,
A dałem mu kurwa,
149.
dojazd, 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 dojazd.
dałem mu hita.
Nice, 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 nice.
Nice, nice, dobra, dobra.
Jeden puszował, jeden...
Do sajta, pomóżcie mu w sajcie. Zajebiście.
Pomóż mi, pomóż Michał, Michał, pomóż.
Walę ścianę! O kurwa.
Kurwa, dobra ściana.
Jest ten
<laughs>
Idealnie, no idealnie mnie odgrodziłeś od siebie.
elbow.
Spike down B.
Ładnie, trzeba przyznać.
Side, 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 Michał. Uff.
Last player standing.
Ej, on jest...
One enemy remaining.
Kurwa.
Niestety, no.
Nice try, nie? Problem był taki.
Smoków nie było.
No bo <laughs>
Bridge miał minus 60, no ktoś mógł go zabić.
No ale ja plantowałem, no co miałem mu zrobić?
Elbowa powinieneś, Michał, holdować tam, bo elbow zabił naszą pakę, bo plantowaliśmy na OP.
No nie, ja od razu.
A, zapomniałem, że nie grasz z Bridge'em. Jadymy.
Wbiegacie tam?
Jadymy. Michał i da... Nie.
Dobra, mamy zajęte T.
A, nikogo nie ma. Ja ci dam smokę, czy?
Kurwa, nie mogę plantować, masz tepek!
Nie.
Dawaj ten. A może...
Tepek, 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 tepek.
Daj, planta, planta w smoku.
Nie mogę.
No to tepek, kurwa. Ja jeszcze smoka dałem.
Kurwa, siedzi z pompą w łazienkach.
Ty, on tu jest cały czas Odynem.
No, ale.
Oni nie startowali w ogóle.
No właśnie mówię, że oni nie rotują w ogóle, wtedy też.
W łazienkach jest Blim.
On long.
Seconds left.
Pa, masz go, strzelaj.
Ajajaj, no. Dobra, no. Ajajaj.
O, NT. Drugi jest.
Ale zagrajmy ten standard, bo jak widzicie, oni w ogóle nie rotują. Na piki zagrajmy. Te dojazd robią tu jakiś. Chyba.
To ja pomagam, pomagam, pomagam.
Ile do ciebie? Oni zrobią dać kogoś flasha zaraz, nie? Jesteśmy wszyscy...
Oni pewnie już B skrócili. Na 100%, uważajcie plecy.
Trzeba zacząć lewo na blisko tutaj. Coś lewo blisko. To masz wyjebane.
Nice.
A Spike? Ja biorę Spike'a.
Blisko, jeszcze, jeszcze jeden, jeszcze jeden!
Kurwa, tepli. Bo nikt nie wziął Spike'a.
No widzi.
Ja go przyniosłem z tego.
O, ale oni mają taktyki. Dwie osoby przy TP-ku na longu czekały.
No bo są... A nie będę tego mówił.
Cheater, jak nic. No wiedzą, wiedzą. Gdzie idziemy.
Nie no, ja bym miał Spike'a, to by inaczej to wyglądało.
O kurwa.
A, a czemu nie mieliśmy paki? Co się stało?
Ktoś wyrzucił.
No nie wiem, bo ktoś wyrzucił.
To nie byłem ja. Jak...
Kunuję hukę.
Ale oni nie grają hooki, oni grają nic agresywnie, on gra Odyna na skrzynce sajtu.
Ja tam typuję jak coś. Go, go, jazda, jazda!
Smokuję, smokuję.
Dzięki, kurwa.
A jest od longa jest.
Mam stuna, ktoś mnie zestunował.
Nic nie widzę, nie?
Od longa, od longa, od longa.
Dostałem jakąś wodą w mordę.
Dwóch od longa.
Dwóch od longa.
55 Viper.
Last player standing.
I co, oni te nagle 5 grają na B?
Tak, nagle jest wszyscy są na B.
Nie no, coś mi tu śmierdzi oszustwem.
Dajcie mi pakę.
Trzeba zreportować wszystkich.
Idźcie wszyscy B, idźcie wszyscy B.
Dokładnie.
Jak jest wszyscy, zostanie bana.
Trzeba zreportować wszystkich. Ja reportuję wszystkich.
No. Oni w szoku są.
Będą grali retake'a z ultem.
Zagrajcie agresywnie.
Ja ci dam też smoke'a, ja ci dam?
No daj, daj, daj.
Kurwa.
Te paneli. Trzech, dwóch.
Dwóch huka.
Last player standing.
Aj, nie, my bot.
One enemy remaining.
Nice.
Nice.
Uhuhu.
Nice!
<laughs> Kurwa, przeczytany jak frajer.
<laughs>
Na pewno jest long. Dobra, jademy, co? Ja jadę.
No, tylko heady dajcie. O kurwa.
No, jest long.
Spike down B.
Long, long, Viper. Viper long.
Wyskakujcie! Czego się boicie? Kurwa!
40 minus.
Zapierdalaj tą Viper tam!
A pojedynczo.
No tak pojedynczo.
Ult, ult, ult!
Dobra, dobra.
Idę do tuby.
No
Last player standing.
O kurwa.
kurwa.
Nice.
Mi się wydawało, że seta.
O kurwa.
Oj.
One enemy remaining.
Nie! Jeden hitek, nie?
No, jakbyś trafił tego smoka.
Jakbym trafił... 80 mu dałem. Jakbym tym drugim hitkiem trafił.
Jadymy, jadymy.
Go, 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 go! Czemu idziesz tam lampami, Viper? Kurwa! Mówimy, że...
Michał, jest tutaj.
Dwóch tu będzie, dwóch. Jeszcze jedna, jeszcze raze.
Jeszcze. Ja w ciebie wierzę, Michał, że jesteś lepszy.
I Viper, i Viper.
Palę, palę. Chuja. A jest smoka ci tutaj.
Tete.
Nie dostałem, nie dostałem!
Dobra, to go zabijasz.
Heaven, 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 heaven.
One enemy remaining.
Heaven last.
Heaven, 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 heaven. Nice.
Dobrze, klasa, klasa.
Michał, jak zaorał.
I właśnie, i widzicie, tak trzeba grać.
Nie. Na B. Dasz tego swojego orba chambergiem? Tutaj?
Jest te lampy, jak coś.
Nie, zginę.
Ała.
Kurwa!
Spike down A.
Lampy idzie. Ej, laga mam jakiegoś.
Lampy są czyste, ja byłem w lampach.
No jak byłeś?
No.
No jesteśmy w lampach, lampy są czyste.
A, w łazience, pomyliłem, łazienki.
Last player standing.
O, zwisowałem jak śmieć.
O.
Kurwa.
Wystarczyło nie crouchować, byś go zabił, tak szczerze.
Każdy z was zwiffował tam w tej rundzie, nie?
No.
Ja zostałem niestety.
Dwóch tam jest.
O kurwa.
Chujowy smoke, chujowy smoke. Chujowy smoke na longu, uwaga.
Ja zabiłem z O Viper w ogóle.
No nie, no nie potrafię strzelać, ja bym miał tutaj pentę. Nice.
Tak, tak.
Nice.
Dobrze.
Nie, game sense, wielki game sense.
Obieguwa zadziałała.
O kurwa, ale jadą.
Jeszcze minus 52.
Może tepnąć z paką, uwaga.
Spike down B. One enemy remaining.
Nie może, nie może, bo ja ją mam.
Dobra.
Przechwyciłem.
Sztuka. Brawo, brawo, dobra runda, mocna, mocna runda.
Orbo.
Nie no, ale pa jak siedzi, pa.
Ciocio? Coś tu, masz smoka mi tu? Dzięki. Longa coś grałem, czy nie?
To jest?
Chuj wie. Ty!
<laughs> Ej, co jest?
Nabuję! Ten też!
Drugi też! Ale poleciał line-up, uwaga.
Poleciał line, poleciał tym. Tak.
Nice, nice. <laughs> Co jest?
<laughs> Zdążymy?
Dwa chłopy w niebo.
Oni mają half-buy.
Idą. Dobra, daj mi tego smoka.
Szybko idą, szybko idą. Ja ultuję tam zaraz.
Nice.
Nie mogę, nie ma zasięgu.
Backside tu wskoczyła.
80 minus raze.
Ja tam ultuję na ciebie, uwaga.
Kurde, nie wiem, co się działo, ja taki labirynt miałem. Nice, tapnij, tapnij, żeby ulta użył.
Remaining.
Tapnij, tapnij spike'a, tapnij teraz, tapnij, tapnij.
Ale nie mogę. Mołotow Brimstone'a poleciał.
Dobra.
I ulti. On będzie od lamp szedł.
Od lamp będzie, od lamp. Musicie lampy dojechać, a jeden musi defować od razu. Dojedź lampy.
Lampy czy łazienki?
Nice.
Łazienki.
Defuj, defuj.
Kurwa, no łazienki, no wiesz, o co chodzi, że lampy.
Kurwa, już nie wiem.
Kurwa, myli mi się, no. Lampy z łazienkami mi się mylą.
A mi też się myli, bo ty kurwa mówisz lampy, lampy, no to
No bo to
No, ja też.
<laughs>
jest tak, bo to jest podobna nazwa. Lampy i łazienki.
Lampy łazienki?
Mega kurwa. Ty, a jak ty gdzieś się wysrać, to idziesz na lampę się wysrać?
To <laughs> jest podobna, kurwa, nazwa.
Teraz Gimson o CS-ie, czyli wszystko gra.
Tak. Ale jestem Gibson. <laughs> Zamiast kurwa Gibson.
Gitson. Long coś?
Nie jesteś tak nawet. O kurwa.
Wszystko long!
Ale jedziesz, ale jedziesz, kurwa!
One enemy remaining.
Ja pierdolę,
Jazda, jazda,
Spike
ace, ace,
jazda!
down B.
ace, ace!
Nie.
Jazda, będzie na intro do filmu, jazda, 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 jazda.
Uciekł.
Ja jakie ucie... <laughs>
Nie, pierdolę.
Ale jaki fleszyk mu dałeś, ty?
Dobra, to chyba było jeszcze lepszy niż Ace.
Co?
Jakiego fleszyka im dałeś?
No, byli w szoku.
Ale masz to wyczucie.
Nice.
Jakbym tam miał Fantoma, to by dawno ace był.
Oni idą backside, także uwaga.
Nice, cofaj, cofaj.
Ja idę w TPK po prostu.
111.
Jeszcze jeden long?
Spike down
Beka masz.
Ej, huka, huka!
B. Last player standing.
O, i 1 na A.
Kurwa, chciałem fejka.
One enemy remaining. 10 seconds left.
Nice.
Nice.
No ale kurwa, potem to już się odkochała się potem.
No, chyba już mnie kurwa nie pokocha, nie?
Wyskoczyli? Ale chuj, ale kurwa wallik Michał.
Viper było.
Ja to poddymiam jakiś mołotow.
Ajajaj, no kurde.
Dwóch A albo 1A.
Nice try.
Już.
Ja resmokuję.
Patrzę, patrzę, patrzę.
A tu jest czysto.
Ja patrzę tu. Na pewno?
Paka long.
Spike down B.
Dojazd, ja ci tam tego. Kurwa.
Nice.
A1, A1.
Mamy pakę long.
O.
Jeden site może być.
One enemy remaining.
Bez kitu. Jest.
Ostatnie A był. Myślę, że tepnął.
Jak A, kurwa, jak on jest na longu.
Jak A? Long jest. Minus 80, minus 80.
Co ty pierdolisz, to ja by.
A to 17 został.
Minus 8.
To a może shift?
Nice.
No to shield.
A to było tak niepewne, jakbyś został.
No bo Michał go zabił, bo jest lepszy.
Nie weszli jeszcze, nice.
Zabiłem przez smoka.
Daj smoka na mnie.
Ale wchodzą to A czy nie?
Nie, jeszcze nie.
Ja nie patrzę longa tylko.
Nie, za prawo.
Oj.
40 minus Sky.
No idę A.
35.
Musisz tam przetrzymać ich.
Triple boxy plantują, triple boxy.
Plantują chyba, nie?
Fake plant. Plantuję drugi.
Teraz plantują.
Spike planted.
Kurwa, nie trafiłem molotowem.
One enemy remaining.
Nice.
Jest do tego łazienka.
Łazienki, łazienki las.
Dobra.
Nice.
Kurwa.
Nie wchodzę, ja mam pakę. Ja uciekam.
Spokojnie Cipak, do tyłu.
<laughs>
Ale tak nie. Jednak zabijasz.
Ej, mamy entry, dwa entry.
Jeszcze jeden. O kurwa,
Nice!
Trzy entry.
idziemy B.
Ej, Cipak się spalił.
Stary, powiedziałem mu do tyłu, to się wkurwił i zabił.
Tepnął jeden.
To ja, to ja.
Last player standing. Spike down B. One enemy.
No i strzelił pod!
No, jest do B.
O, ty tepasz mi.
Przez przypadek tepnąłem, wiesz? Jakby nie chciałem wchodzić w tego tepa.
No proszę.
Last player standing.
Nie da się, no.
Nice try.
Nie da się trafić nikogo na tym Brimstone, no.
Attackers win.
A to wina postać.
Dobra.
Ale dobry meczek, a i tak.
No dobry, no.